Witajcie, dziś na moim operacyjnym parkingu siedzę sobie w takim bardzo rozsądnym i stonowanym samochodzie, który udostępniony mi został przez samochody używane kropka net. Mogłoby się wydawać, że to nic takiego znowu szczególnego, ale za chwilę wam coś powiem. Jest to Toyota Corolla E dwanaście. Japoński hatchback z roku dwa tysiące czwartego. Jest to polift. No co, taki samochodzik w rozsądnej cenie do jeżdżenia sobie nim na co dzień? Pod maską mamy tutaj jednostkę jeden cztery D cztery D, która generuje dziewięćdziesiąt koni mechanicznych oraz sto dziewięćdziesiąt niutonometrów. Ponadto na pokładzie znajdziemy tutaj pięciobiegową manualną skrzynię biegów. Taka Corolla, w sumie taki osiemnastoletni normalny samochód. Jednak w dzisiejszym odcinku wybierzemy się nim na most Brdowski, sprawdzimy, ile jest on w stanie spalić najmniej w cyklu miejskim i myślę, że jeśli chodzi o kategorię diesel, no to będzie tutaj naprawdę ostra walka. No i zastanawiam się, czy ta Corolla nie pobije rekordu. Bo aktualnie rekordzistą w kategorii diesel jest Skoda Octavia jeden jeden dziewięć T D I, też dziewięćdziesiąt koni. Spaliła ona jakoś cztery i cztery litra na sto kilometrów w cyklu miejskim? No tutaj producent deklaruje, że średnio taka Corolla powinna palić cztery i osiem litra według norm N E F Z, czyli tych starszych, na autostradzie, na trasie właściwie cztery i dwa, a w mieście pięć i pół. Jednak ja, Petrolhead Number One, myślę, że to oszustwo. Bo oczywiście wydaje mi się, że spali mniej. Dobra, palimy. Auto jest już rozgrzane, będziemy jechać z wyłączoną klimatyzacją. Dzisiaj temperatura zewnętrzna, no zero stopni, także jest chłodno. Proszę bardzo, zużycie paliwa. Wykasowałem sobie zużycie, jak e, mijałem przejście graniczne w Kołbaskowie, e, gdy wracałem już z próby autostradowej. No i tutaj proszę, trzy przecinek siedem litra wyszło i nawet kilka minut stałem w korku. Jedynka, ręczny. Myślę, że możemy tutaj sobie skasować wartości komputera pokładowego. Średnia prędkość i zużycie paliwa. No i dobra. Myślę, że możemy ruszać. Mam nadzieję, że w tej kamerce no będzie coś widać. Ciężko było mi ją ulokować. Coś więcej o takiej Toyocie Corolli. Jest to już polift. Wiele nam to w sumie tutaj nie zmienia. Nie wiem, czym się różni przedlift od polifta, szczerze mówiąc. Nie przyglądałem się aż tak dokładnie, ale za to wiemy, że ten silnik po pierwsze nie ma dwumasy.
Nie ma tutaj filtra D P F oraz jest na łańcuchu rozrządu, który w sumie jest bezproblemowy. Nie sprawia tutaj żadnych kłopotów, e, w tym silniku. I co ciekawe, te silniki były też montowane w Corolli czy Aurisach nowszej generacji niż tutaj mamy. E, miały chyba dwieście pięć niutonometrów. A jeszcze ciekawsze jest to, że podobno te nowsze wersje były robione w Polsce w Jelczu. W fabryce w Jelczu były składane. Także taki tutaj gest przyjemny, bo to fajny silnik. Czy fajny, wiecie, no nie poszalejemy tym samochodem nie wiadomo jak, ale do takiego normalnego śmigania na co dzień jest on wystarczający w takim hatchbacku. Ten samochód waży gdzieś tak tysiąc sto dziewięćdziesiąt kilogramów, o ile dobrze pamiętam. No i tak to wygląda. Jak na razie średnie zużycie paliwa. Naprawdę nie wiem, czy to widać, ale wynosi ono cztery i dwa litra. Ciśniemy dalej. Zobaczymy, jaki dzisiaj będzie ruch. No dzień pracujący. No jak na razie cztery zero. Zobaczmy sobie na chwilowe spalanie, gdy tak podjeżdżamy naprawdę pod taką bardziej stromą górkę. No to niecałe siedem litrów, tak sześć sześć, sześć dziewięć. No a gdy tutaj jedziemy sobie czterdzieści pięć, no to trzy litry, trzy trzy, troszeczkę nawet poniżej. Jakbyśmy tak jechali stałą prędkością czterdzieści pięć pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, to myślę, że ten samochód gdzieś tak trochę ponad dwa litry nam pali jedynie. Także całkiem nieźle, całkiem nieźle. No jak na razie średnie zużycie paliwa mamy tutaj cztery i jeden. Jeśli chodzi o eco-feature'y, no to tutaj jedynie kierowca jest eco-featurem. Nie mamy tutaj jeszcze systemu start-stop, ani w sumie no niczego takiego. Tryb żeglowania, no to ja tutaj sobie uskuteczniam, ale to tryb żeglowania, e, jakby <coughs> manualny. Także czasami, no po prostu kwestia sytuacji na drodze. Czasami po prostu hamuję silnikiem z, na niższym biegu, czasami na wyższym hamowanie, czasami toczenie. Wszystko zależy od sytuacji przed nami, od sytuacji na drodze. No, zbliżyliśmy się już, znaczy wjechaliśmy w sumie do ścisłego centrum miasta, centrum Szczecina, wiadomo. cztery i dwa litra, jak na razie średnie zużycie paliwa. Coś czuję, że będzie tutaj naprawdę ostra walka ze Skodą Octavią. Średnią prędkość jaką mamy?
dwadzieścia dziewięć kilometrów na godzinę. Kurczę. Nie wiem, czy w coś w tej kamerce będzie widać. Jak nie, to przepraszam. No, ale będzie tutaj liczył się przecież wynik, jaki osiągniemy na końcu. No, jak Toyotą się jedzie? Bardzo fajnie chodzi tutaj skrzynia biegów. Wszystko, wspomaganie, zawieszenie. Taki pewny, zwarty samochód. Co my tutaj wykombinujemy? A tutaj sobie zjedziemy. No, cztery i jeden litra. Taki, kurczę, nawet cię-, to, to jest ciężki samochód do zaprezentowania generalnie, bo jest on taki mega normalny, mega poprawny. No i ciężkie tutaj jest też, yy, zrobienie po prostu tak. Chociaż gdybym tutaj jakąś tasiemkę przyczepił, czy coś takiego, może byłoby to lepiej. No nie wiem, nie wiem. No może coś wykombinuję, zobaczę. Szczecin jak zwykle rozkopany, beznadziejnie oznakowany. No nie wiem. Próbowałem tutaj, widzieliście, coś kombinować, by to wskazanie było bardziej widoczne. Nie wiem, może czasami będzie coś widoczne, może nie. Teraz chyba powinno być. No ale nic, trudno się mówi. No ciężko, tak komputer pokładowy jest tutaj w radiu i ciężko jakoś tutaj po prostu przyczepić mi kamerę. Jak na razie średnie zużycie paliwa cztery i dwa litra. Jest to bardzo dobry wynik. Może nie aż tak dobry jak hybrydy, ale mimo wszystko, jak na taki normalny silnik diesla, wprawdzie niewielki, ale wystarczający do śmigania, jest ok. No i sporo poniżej dekla-, deklaracji producenta, no pięć i pół litra według norm N E F Z. W ogóle jaka przed nami Toyota Tacoma S R S. Piękna, w ogóle w ładnym stanie wóz. To za chwilę wyjeżdżać będziemy z Niebuszewa. Zużycie paliwa cztery i pół litra i tutaj nam wzrośnie gdzieś do cztery siedem myślę, bo teraz ostro jest pod górę, ale jak zawsze wiemy, gdy jest pod górkę, no to później zawsze będzie z górki. Ale widzę zielone światło. Może akurat uda nam się zdążyć. No.
Nie, chyba przez tego pana nie uda nam się już zdążyć. Zobaczymy. No myślę, że będziemy już widzieć się na moście Brdowskim. Kurde, ja pierniczę. No i niestety, i chyba nie pobijemy Skody Octavii. Coś mi tak śmierdzi. osiemdziesiąt sekund czekania. No trudno, ale takie jest po prostu miasto, a systemu start-stop tutaj nie mamy. Dobra, przejeżdżamy na most, prze, przez most Brdowski. Jakieś tu prace konserwacyjne trwają. Naprawdę tutaj no mega się staram, żeby osiągnąć jak najlepszy wynik. No i zobaczymy. Ostatni dojazd, tutaj jest ograniczenie do czterdziestu, także nie przekraczamy. Hamujemy silnikiem już do końca. No i czy tutaj jeszcze coś tam ugramy? Dobra. Zatrzymujemy się i sprawdźmy, jakie są wskazania komputera pokładowego. No i proszę bardzo, średnie zużycie paliwa w cyklu miejskim wyszło nam cztery i trzy litra. Zobaczmy, przy jakiej średniej prędkości. dwadzieścia cztery kilometry na godzinę. No i co? Tak patrzę sobie w swój ranking, który zawsze macie zuploadowany w opisie filmu, jeśli film dotyczy zużycia paliwa. No i proszę, mamy tutaj rekordzistę, gratulacje, Toyota Corolla osiemnastoletnia. Jest to najbardziej ekonomiczny diesel, jakiego testowałem na moim, e, odcinku pomiarowym. cztery i trzy litra przy średniej dwadzieścia cztery kilometry na godzinę. Skoda Octavia miała cztery i cztery litra i przy średniej prędkości dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę także miała troszeczkę lżej. Legendarne jeden dziewięć T D I dziewięćdziesiąt koni pobite, które zresztą też było udostępnione przez samochody używane kropka net. No poniżej cztery trzy litra to już same hybrydy. Tutaj widzę cztery trzy litra też miała Toyota Aygo jeden zero z dwa tysiące dziewiętnastego roku, ale przy średniej prędkości prawie dwadzieścia osiem kilometrów na godzinę. Rewelacja. I ponownie mamy przykład, że deklarowane zużycie paliwa podawane według norm W L T P bądź też N E F Z jest oszukane, nieprawdziwe, przynajmniej w cyklu miejskim. pięć i pół litra tutaj deklaracja, no i cztery trzy. No, to duża różnica. Toyota w dwa tysiące czwartym roku potrafiła zrobić naprawdę ekonomicznego diesla. No nie mamy tutaj nawet systemu start-stop. Kurczę, no ktoś z was by się może zgłosił, może macie w rodzinie jakiegoś Peugeota, dajmy na to dwieście osiem jeden cztery H D I, bądź też chyba nawet bardziej ekonomiczny jest jeden sześć H D I z systemem start-stop z manualną skrzynią biegów.
Dawajcie, niech pobije rekord. Oczywiście w kategorii diesel, ale też bym się postarał tutaj wbić gdzieś między hybrydy. Myślę, że byłoby to realne. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Walka była tutaj naprawdę ostra, tak z mojej perspektywy. Widzimy się w jakimś kolejnym filmie. Na razie, trzymajcie się.